No witam wszystkich widzów, wszystkich czytelników. Moi drodzy, ciekawa grafika, prawda? Wojna polsko-polska. No właściwie coś takiego było przez moment, ale z tego co widać, to moi drodzy, ani ci ludzie od Tuska, ani ci ludzie od prezesa Jarka, oni nie mają w ogóle, moi drodzy, żadnych jaj, takich można powiedzieć, jacy, jakie to jaja mieli kiedyś dawni władcy, gdzie wtedy, moi drodzy, mięsień i pierdolnięcie się liczyło. Nie, nie, oni to, moi drodzy, bardziej tak poznęcać się nad biednym ludem, który nie może im, moi drodzy, zbyt wysoko podskoczyć, bo natychmiast zostanie obezwładniony różnorakimi środkami, począwszy, moi drodzy, od policyjnych pałek, a skończywszy na karach finansowych oraz, moi drodzy, zniszczeniem na przykład komuś kariery jakiejkolwiek, nawet śmieciarza. To w Polsce to jest znane. Dlatego tam wszyscy morda w ciup. Zobaczymy, moi drodzy, co z tego wszystkiego będzie. Ja dzisiaj nagrywam ten materiał jako zajawkę tylko i wyłącznie, dlatego że jutro zrobimy stream otwarty całkowicie, odblokowany będzie, moi drodzy, dostęp dla wszystkich chętnych. I chciałbym tutaj podjąć temat dotyczący tego, czy w styczniu już po świętach dojdzie do sytuacji bardziej zaostrzonej, dlatego że, moi drodzy, coś ciekawego nastąpiło i ja właśnie na to całe życie czekałem właściwie, znaczy całe życie, całe życie spędzone w, w absurdach <laughs> trzeciej Rzeczpospolitej, już do komuny się nie będziemy odwoływać, bo nie ma sensu. No i wyszło na to, moi drodzy, że jednak miałem rację, że media to jest, moi drodzy, podstawa. Zawsze każdy mówi tam telewizja, radio, prasa, to tam nieważne, ważne są tam, moi drodzy, pieniądze, ale zobaczcie tutaj, ludzie, którzy siedzą w tej polityce od trzydziestu lat, bo i platformersi, i pisiory, oni tam, moi drodzy, siedzą i popatrzcie, na pazury i do rękoczynów doszło w momencie przejmowania telewizji. Oni nie poszli, moi drodzy, jedni bronić na przykład Narodowego Banku Polskiego, a drudzy atakować i zdobywać ten Narodowy Bank Polski. Nie, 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 absolutnie. Nie zrobiło się nic takiego, moi drodzy, w spółkach Skarbu Państwa. Dość gładko to wszystko się rozeszło. Czyli, moi drodzy, tam gdzie pieniądze, to niekoniecznie jest to ważne. Wychodzi na to, że media, oni doskonale wiedzą, że media to jest podstawa, ponieważ poprzez media można, moi drodzy, kogoś zaatakować, kogoś zrujnować, obmówić. Jeżeli się ma odpowiednie media, można w swoich mediach odpowiedzieć na ten atak, zneutralizować ten atak i wyprowadzić kontratak. Czyli generalnie rzecz biorąc, Zostało to pokazane Polakom, co tak naprawdę jest ważne. I dziwi mnie to, że większość Polaków, którzy gdzieś tam siedzą, moi drodzy, na portalach zupełnie jakichś dziwnych, yy, przeważnie właścicieli niepolskich, bo właściwie polskich mediów nie ma. Jeżeli są, to są naprawdę niszowe media o bardzo małych zasięgach, takie jak nasze media, tutaj ten MFORUM, jak P L jeden telewizja, jak, moi drodzy, Salon dwadzieścia cztery albo Neon dwadzieścia cztery. No to takie są tutaj rzeczy, które są ważne, ale, ale moi drodzy, one nie są na tyle mocno rozbudowane, że mogłyby stanowić jakąkolwiek alternatywę lub kontrsiłę w stosunku do propagandy takiej, którą uprawia właściwie każda siła polityczna w Polsce od trzydziestu lat. No i tutaj tak jak było, tak, że popatrzcie, mają tam Polsat, mają tam T V N, mają jeszcze inne, ale mimo wszystko ta telewizja, za przeproszeniem publiczna, jest dla nich bardzo ważna. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy przechodzi się, można powiedzieć, do różnego rodzaju machinacji, które oni nazywają rządzeniem, to to narzędzie jest bardzo potrzebne. Mnie tylko martwi to, że w Polsce nikt nie wpadł na genialny pomysł, chociaż niektórzy mówią dzisiaj o PiSie, że PiS taki durny, jakie to głupki, tyle lat byli u władzy i nie stworzyli swoich mediów. A czy wy, patrioci prawicowi, czy tam jeszcze inni jacyś, e, moi drodzy, stworzyliście jakiekolwiek media? Nie. Ja kiedyś zrobiłem zestawienie i opublikowałem. Słuchajcie, przez, przypomnę, przez trzynaście lat trwania, od dwa tysiące dziesiątego roku mniej więcej, kiedy bardzo mocno upowszechniły się różnego rodzaju zbiórki, możliwości poprzez internet zbierania tych pieniędzy. Tych pieniędzy, moi drodzy, wyszło lekko ponad siedemdziesiąt milionów. Ja mówię o wszystkich, o wszystkich ludziach. O Gadowskim, o, moi drodzy, Ziemkiewiczu, o Michalkiewiczu, o Olszańskim, o Roli, o tam tych wszystkich, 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 moi drodzy, do dzisiaj, którzy mówią o sobie, że są telewizją niezależną, propolską, tylko polską. Jak można być telewizją propolską i tylko polską, jeżeli się jest, moi drodzy, w pełni uzależnionych od od możliwości technicznych, jakie oferuje ktoś obcy. Czyli to jest, moi drodzy, bzdura ponura. Słuchajcie, no ja wiem o tym, że można na przykład całe życie, jak ktoś chce, tak, doraźnie, korzystać z takiej komunikacji, że na przykład będę jeździł, wszędzie będę jeździł taksówkami, ponieważ ja nie mam codziennie jakichś tam potrzeb, więc ta taksówka jest na gwizdek i przyjeżdża. Ale w momencie, kiedy ja codziennie jestem uzależniony od transportu takiego samochodowego, no to, moi drodzy, bzdurą jest korzystanie z taksówki, tak? Bo w pewnym momencie się dowiecie, że albo ten taksówkarz ma was w dupie, po was nie przyjedzie i zawalicie na całej linii, albo, moi drodzy, właściciel korporacji zdecyduje, że jesteś wykluczony I nigdy więcej już do ciebie nikt nie przyjedzie, nikt cię nie pomoże, nikt cię, nikt cię nigdzie nie zawiezie. No tak właśnie jest na YouTube, Facebooku e, i tych wszystkich okienkach, gdzie wy nie jesteście właścicielami. Tutaj tak dla porównania powiedziałem, jak to wygląda taksówkarz i właściciel korporacji. Właścicielem korporacji jest szef YouTube, a tym taksówkarzem przysłowiowym, no to jest moderator, który może tak zrobić, moi drodzy, że może was wyłączyć z dnia na dzień. No już nie jeden tak miał, że wstaje sobie raniutko, idzie sobie tam, moi drodzy, do komputerka, włącza i patrzy, uj, nie ma, nie ma mojego okienka, uj, wyparowało. Ale, moi drodzy, dlaczego oni tam siedzą? To ja wam powiem, dlaczego siedzą. Bo to przejawia się tylko ułomnością pewnego rodzaju umysłową. Jak można się, moi drodzy, było uzależnić do takiego stopnia, żeby rozbujać się na tych okienkach, tam pieniążki spływają, prawda? I w którymś momencie, moi drodzy, zostało się odciętych, tak? Ci ludzie mało tego, jeszcze pobrali kredyty. Są większość tych ludzi, tych pra- prawdziwie prawdziwych z tymi końcówkami Telewizja dwadzieścia cztery, Polska, z Matką Boską, z Krzyżykiem, z Chrobrym, z, tam różne naprawdę są. Większość z tych ludzi ma wzięte kredyty, a jedynym utrzymaniem jest pierdolenie na tym YouTube. I oni nigdy nie powiedzą wam prawdy. No nie powiedzą wam nigdy prawdy, bo są w stu procentach zależni, moi drodzy. I ktoś, kto mówi, że prowadzi telewizję niezależną, bez cenzury, to jest zwykłym, moi drodzy, oszustem i kłamcą. No to tak samo jak wy komuś wynajmujecie mieszkanie, tak? No to jeżeli on będzie, moi drodzy, robił wam bokami, robił wam wbrew, to wy go po prostu wypierdolicie, wcześniej czy później, ale go stamtąd wypierdolicie, wyrzucicie i go nie będzie. I będzie inaczej popiskiwał, siedząc pod mostem. Prawda czy nieprawda? No właśnie. Tak to, moi drodzy, wygląda. No i jutro sobie porozmawiamy o godzinie dwudziestej pierwszej, wydanie specjalne zrobimy takie przedświąteczne, na temat właśnie, właśnie tego, co za chwilę będzie, będzie, moi drodzy, w styczniu do, no wszyscy będziemy świadkami tych wydarzeń, ale o tym powiem troszeczkę później, czyli jutro. Dlaczego tak sądzę? Dlatego, że już są pewnego rodzaju przygotowania do różnych rozwiązań. I tutaj ja nie będę was straszył, czy stanem wojennym, że będzie stan wojenny. On może być, ale nie musi być. I wcale nie z powodu takiego, że PiS przegrało wybory, tylko z zupełnie innego powodu, który będzie dobrym wytłumaczeniem i dobrym alibi dla nowej ekipy rządzącej. Czy to będzie taki stan, czy taki, sraki, być może będzie stan strażacki, moi drodzy. Nie wiem, zobaczymy, ale generalnie chodzi tradycyjnie zawsze o to samo, czyli pieniądze, moi drodzy, i władza. I te trzy filary, o których ja wam mówiłem, że żeby w dzisiejszych czasach prowadzić jakąkolwiek politykę, jakąkolwiek, czy to jest polityka klubu sportowego, czy to jest polityka kółka gospodyń wiejskich, czy to jest polityka partii politycznej, czy to jest polityka związku zawodowego, to moi drodzy, niestety, przede wszystkim Swoje własne media, niezależne w każdym calu. Moi drodzy, nie, że mamy pożyczony nawet mikrofon od pana Zdzisia. Nie, nie, nie. Mamy mieć wszystko od A do Z, od możliwości redagowania, nadawania, poprzez, moi drodzy, publikację tych treści i szeroko rozpowszechnianie. Czyli to wszystko musi być na miejscu, czyli media, zaplecze prawne i zaplecze finansowe. No, można powiedzieć, że powinno być na pierwszym miejscu, tak? Zaple- mocne zaplecze finansowe, które umożliwi stworzyć swoje media, umożliwi stworzyć osłonę prawną, czyli zaplecze prawne. I wtedy naprawdę możecie wszystko. A tutaj z tymi ludźmi, którzy was tam jojczą, gdzie, moi drodzy, ich wolność zaczyna się w portfelu u Żyda i kończy się w portfelu u Żyda. I taka jest prawda. I wasza, wasz, wasze informacje i to, co oni wam przekazują, również zaczyna się tylko i wyłącznie, moi drodzy, w tym miejscu, gdzie Żyd zrobi wam łaskę i Żyd wam pozwoli. Wszyscy jesteście ci, co słuchacie tych idiotów i ci, co są tymi idiotami i wam opowiadają te głupoty na podstawie czytania gazet z papu, z innych, gdzie dobiera się wam odpowiednio materiały. Dlatego postanowiłem dzisiaj, już teraz w tej chwili, odblokować naszą stronę w pełnym zakresie i będzie zablokowana dopiero, moi drodzy, we wtorek po świętach, gdzieś o godzinie dziewiątej, tak jak się wszyscy wyśpią po tych świątecznych wszystkich, moi drodzy, spotkaniach, rozmowach i innych rzeczach. Także na święta odblokowujemy i macie te informacje, możecie sobie przejrzeć wszystkie z całego miesiąca, z ostatniego tygodnia, filmy wideo, materiały prasowe, analizy, moi drodzy, wywiady i reportaże w języku polskim oczywiście wszystko. To, co, to, czego wam nie pokazali do tej pory, nie pokażą. Pewnie się niektórzy z was bardzo mocno zdziwią. Jak to jest? Dlaczego, dlaczego my o tym nie wiemy, skoro ta informacja, być może ona jest z zagranicy, być może została za granicą zredagowana i opublikowana, ale ona dotyczy przede wszystkim Polski. Aż się zdziwicie, jak bardzo ważna Polska w tej chwili jest, moi drodzy. Naprawdę. Teraz Polska jest w takim okresie czasu, że jest ważna i jest takim, moi drodzy, można powiedzieć, jak to kiedyś mówili, no, jest takim, moi drodzy, piórkiem uwagi, tak? Jak to mówią. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam. Link znajdziecie w opisie do naszej strony i w pierwszym komentarzu umieszczę główny link do naszej strony. I tyle. A poza tym świąteczne życzenia to jutro na streamie o dwudziestej pierwszej, bo to będzie jeszcze przed świętami. Do usłyszenia do jutra.